Ksawcio? Dobry banan? Dobry banan? <laughs> Ja, tradycyjnie sęp. Wiecie co, to nawet już nie jest nachalne, to jest już takie standardowe, jeżeli chodzi o Morcia. Cześć! Dzień dobry. Czekaj, bo mi się nie zbliża. Zobaczcie, jak Morris sępi. No, na krok go nie odstępuje, naprawdę. To już zaczyna być dziwne. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Właśnie Ksawcio sobie rozmawiał przez balkon z koleżanką. Tak, teraz Ksawcio ma, słuchajcie, koleżanki na osiedlu. Więc się zawsze witamy. Dzisiaj Ksawcio w ogóle miał rekord, wstał o 8:15, więc chyba coś wyczaił, że Natan zaczyna urlop. Więc ja już dopijam kawkę. Za chwilkę musimy w sumie się ogarnąć i wyjść z nim na plac zabaw. Wiecie, to jest taka właśnie rutyna, że najpierw plac zabaw, później drzemka. No a później, słuchajcie, gdzieś chcemy iść na obiad. Więc zobaczymy, jak to, słuchajcie, wyjdzie. Mamy jakieś plany, a jest pogoda, słuchajcie, idealna pod wyjście, bo nie jest gorąco. Na pewno nie będzie dzikich tłumów, słuchajcie, na ulicach, bo jest w ogóle poniedziałek, ludzie w ogóle zaczynają ogarniać, że zaczyna się tydzień. No, także może się, słuchajcie, przywitamy z Natanem, bo to w sumie jego urlop. Co, Pucia? Poczekaj, to ci otworzę Pucia najpierw. Zobaczcie. No tak, no. Proszę bardzo. No, słuchajcie, uwielbia układać różne rzeczy. Ma tutaj mnóstwo różnych układanek. O, nie pokazywałam wam nowe książeczki, Pucia są. To są w ogóle bardzo fajne książki, bo to są te większe. I mamy Pucia na wakacjach. I tutaj też Pucio uczy się mówić. Zobaczcie, jaka w ogóle ładna grafika. O, bardzo mi się te książki podobają. No masz, daj. Natan rozpoczął swój urlop od pracy, także wiecie. Taki właśnie urlop, jak się nie planuje urlopu. Mieliśmy do Gdyni jechać, ale to będzie chyba w listopadzie bardziej. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać. Proszę bardzo, ty lubisz te kwiatki. Więc zobaczymy, damy wam znać, ale w tym roku jakby nigdzie nie planujemy wyjechać. Wiecie, teraz cały czas zamykają granice i tak się okazuje z dnia na dzień, że wiecie, ludzie są po prostu Zablokowani, tak? Jeżeli chodzi o powrót czy kwarantanny.
To się wyjechać jest łatwo, ale nie wiem, jak co się stanie, jak tam byśmy, nie wiem, utknęli czy coś takiego, więc...
Tak, no tam właśnie ostatnio rozmawiał z kolegą i rozmawiali o tym, że wiecie, wszystko fajnie, ale później te koszty, które dochodzą, jak zostajecie gdzieś, czy kwarantanna, czy nie chcą właśnie przepuścić przez granicę, no to to jest kolejny problem. Już teraz Czarnogóra chyba się zamknęła, wiecie, więc to już jest kwestia dni, kiedy to Chorwacja dołączy do nich, a wiem, że też wiele z Was pojechało do Chorwacji, więc no, mam nadzieję, że tam spokojnie będzie sytuacja wyglądać.
Tak.
Ale no wiecie, to jest taka jedna wielka niewiadoma i cały czas się pogarsza. Wszyscy mówią, że jest super ekstra, bo każdy zapomina o tym, co się dzieje, tak? Więc my stwierdziliśmy, że sobie w tym roku odpuścimy, może do Gdyni pojedziemy sobie na spokojnie w listopadzie. No i takie plany na wakacje, więc będziemy sobie chodzić po Łodzi, będziemy iść nad wodę, do Natana rodziców, do moich, więc w środę też do swoich planujemy pojechać.
Ale nie będziemy się nudzić.
Na pewno nie. Z Klasiem to słuchajcie, nie da się nudzić, także...
Sam się decyduje.
Tak, zabierzemy Was ze sobą dzisiaj, więc urlop czas start. Mam nadzieję, że będzie super, co? <laughs> No z tobą to jest zawsze super, nie ty?
Tak, Sam się najbardziej zadowolony.
Tak, najbardziej. Właśnie się ogarnęliśmy, na ten jeszcze kończę chwilę swoją pracę, bo słuchajcie, to jest właśnie tak, jak ma się urlop w domu i gdzieś tam się spojrzy na komputer, wiecie pewnie o co chodzi. Ja słuchajcie, non stop gdzieś tam patrzę na maila, sprawdzam wszystko, odpisuję wam też na bieżąco, więc no wiem jak to jest. Słuchajcie, ogarnęłam się, zaraz wam powiem co skąd, ale testuję w ogóle nowy podkład. W ogóle, o zobaczcie, mam różne takie wersje kolorystyczne Perricone, nie wiem czy znacie tą markę. Bardzo fajne, lekkie podkłady. Mamy tam foundation, foundation serum, więc różne opcje, słuchajcie, sobie testuję różne kolory i w sumie najbardziej mi przypadł do gustu Perricone Foundation Serum Nude. Zobaczcie taki kolor. On jest też dostępny coś na PL. Zobaczcie, ma takie bardzo, bardzo naturalne, ładne wykończenie, więc dajcie znać, co Wam się podoba. Jeżeli chodzi o biżuterię, no to oczywiście standardowo MAC. Tutaj są te wkrętki, o które bardzo często pytacie. Teraz też macie z hasłem SkinTherapy22 minus 30%, więc nadal ten kod rabatowy jest aktualny. Jak macie ochotę sobie coś takiego summer look kupić, to powiem Wam, że to jest bardzo fajne. Mamy też nowe myszki i no ja oczywiście bardzo Wam polecam jaskółki. Więc jeżeli chodzi o strój dnia, no to dzisiaj mam ten top z e-boutique. Bardzo często mnie pytacie o te topy. Słuchajcie, jest bardzo dużo teraz promocji na stronach różnych internetowych, na Reserved, na e-boutique, na Sinsay, więc naprawdę można za grosze kupić te topy. O tak, słuchajcie, wygląda. Mam spodenki z wyższym stanem. To jest, słuchajcie, zeszły albo jeszcze poprzedni sezon z Reserved. No i oczywiście torby Bigordi. A to jest ta Candy Brown, więc ona mi się mega fajnie sprawdza, bo zobaczcie, do takiego naprawdę szybkiego outfitu. Plus meliski. O ten model też mnie często pytać. To są, słuchajcie, meliski z Answear. Ja je dorwałam w bardzo fajnej cenie, więc taki, słuchajcie, summer look. Mieliśmy w ogóle iść do innej zupełnie restauracji dzisiaj, ale jest zamknięta w poniedziałek, środę i wtorek. Więc musieliśmy zmienić trochę plany i idziemy też do włoskiej restauracji, chyba Angelo, ale muszę zobaczyć, słuchajcie, od której jest czynna, bo jest praktycznie po 11, więc najpierw idziemy na plac zabaw. Zresztą zobaczcie, Ksawcio obczaja śmieciarkę. To jest, słuchajcie, standard, kolorowa śmieciarka u nas. No więc zobaczymy. O, coś takiego, coś mi się tak przyciemnia. Już na ekran. No więc zobaczymy, jakie będą plany, zobaczymy, od której będą te restauracje, czy na jaką będzie drzemkowo, bo wiecie po rutynie, że wszystko tak naprawdę pod te drzemki jest zrobione, żeby on sobie taką jedną zrobił dłuższą i on wtedy śpi, słuchajcie, 2-3 godziny, więc naprawdę sobie taki robi reset, taki chill. No, więc mam nadzieję, że miło z nami spędzicie czas. Ja już naprawdę czuję się taka ogarnięta, fajnie, że się umalowałam. Muszę wam powiedzieć, że makijaż to zawsze dodaje tak humoru, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie ładna pogoda, bo słuchajcie, powiem wam szczerze, jest naprawdę bardzo ciepło. Koleżanka przed chwilą wyszła w długim rękawie, w dresach i mówi, że po prostu jest za gorąco, że jest dzisiaj bardzo, bardzo duszno. Więc ja lubię generalnie takie pogody, jak jest ciepło, nie ma czasami słońca, bo po takim weekendzie, gdzie jest naprawdę dużo słońca, warto sobie taki oddech zrobić. No więc my uciekamy. Chodź tutaj. <laughs> I idziemy na plac zabaw, tak? No. Tak, idziemy na plac zabaw, tak? No. Chodź, chodź. Ojojo, ty mój mały bubo ty. No, jesteśmy prawie sami na placu zabaw. Idziesz na zjeżdżalnię mycha?
Kto tam? Puk, puk.
<laughs> Ksawcio.
Kto tam?
No, powiedz dzisiaj ładna pogoda, bez słoneczka, ale jest cieplutko. To nie smaży, jesteśmy praktycznie sami. Wiecie, tak w tygodniu to mało jest dzieci. Już powoli, wiecie, żłobki, przedszkola wracają tak do normalności. U nas też, słuchajcie, w żłobku powiedzieli, że nie do końca wiadomo, jak to będzie, czy będzie otwarte na 1 września, no ale na to liczymy, bo on idzie na pierwsze takie 2 godzinki od 9 do 11 i później go, słuchajcie, zabieramy. Tylko teraz jest tak, że nie można czekać jakby w żłobku na, wiecie, kanapie i w razie czego być wezwanym, tylko trzeba po prostu być w pobliżu, więc Natan bierze też urlop 1 września i będziemy czekać, że Ksawcio po prostu, wiecie, pierwszy dzień spędzi <laughs> w żłobku, a teraz się bawi z dziećmi. On, słuchajcie, bardzo, bardzo lubi się z dziećmi bawić. Obserwuje, zagaduje, bawi się. No ale zobaczcie, nie ma dzieci. Jesteśmy praktycznie sami.
Natan ma krem z pomidorów, tak? Wzięliśmy pizzę, ziemniaczki w winie, to mnie bardzo ciekawi. Ciekawe, czy w ogóle będą miały jakiś inny smak. I ja mam carbonarę. Co Ksawcio spróbował? Kremu?
No, super to jest.
Tak, dobry? No słuchajcie, on wszystko lubi pomidorowe, więc no, zajadamy się. Ale muszę wam powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda. Zobaczymy, jak moja carbonara. No ty to wszystko jesz, tak? Ciebie to nie trzeba namawiać, co?
To masz.
No, ale powiem wam, że wszystko tu jest dobre. No to na krem z pomidorów to jest po prostu jakiś, nie wiem, no obłęd, nie?
Dla mnie 10 na 10.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Co ci najbardziej smakuje?
Krem z pomidorów twojego nie jadłem, ale pizza też jest ok.
No, bardzo dobre, wszystko tu jest dobre. Ziemniaczki są, słuchajcie, dobre, takie o. Są chyba w mundurkach, tak?
Mhm.
Super. Naprawdę wam polecamy, żebyście tu przyszli. Jak będziecie oczywiście w Łodzi. No tak pisałam po prostu włoska restauracja, bo jedna była zamknięta i wyświetliła mi się tam. Sam się też, słuchajcie, zajada. Moja carbonara jest naprawdę pyszna, ja nigdzie takiej chyba nie jadłam. No, także warto było przyjść, prawda?
Mhm. Jak jestem skupiony, to
Jak już coś, słuchajcie, Natanowi smakuje, to naprawdę jest hit. No, kradniesz, to dobrze.
uwaga, kradnę.
No.
Czekaj, bo ja nie umiem tak ładnie.
Sobie dobrze nawiń.
Jak bajerkę do ciebie. No.
Dobra, nie? A ten krem z pomidoru to jest naprawdę pyszny, pyszny.
Jest jakby wędzony czy coś.
Wszystko jest, słuchajcie, dobre. U Stasia zresztą widać, że się zajada. No dobra, to wcinamy i lecimy dalej. No, <laughs> cieszysz się, że tata wszedł?
Cześć. Dobra, kochani, słuchajcie, zdejmuję maskę.
No. Tak, zdejmuję maskę, ale w ogóle zaczęło padać. Ale powiem no tak, nie objadliśmy się tak dawno. Dobrze, że wzięliśmy dużo takich fajnych rzeczy do zjedzenia, do spróbowania, bo naprawdę pysznie było. Także urlop rozpoczęty. Bardzo, bardzo pozytywnie.
Dobrze wybrałem restaurację.
Słucham? <laughs> Ten co?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, mi też smakowało. Naprawdę warto, to jest na 6 sierpnia. Restauracja taka włoska Di Angelo. Ona, słuchajcie, bierze udział w restauracji. Się zastanawiałam, czy moja przyjaciółka nie była tam i nie testowała, ale chyba nie, chyba nie. Ostatnio też była właśnie w Agrafce i też nie była zadowolona ze śniadań, bo teraz jest, słuchajcie, jakieś... nie wiem, duże kolejki to raz w te śniadania, bo teraz są takie śniadania, słuchajcie, w Łodzi za 15 zł można sobie zjeść.
Duże kolejki.
Takie różne akcje są, wiecie, żeby poznać tę restaurację, no ale poznać restaurację takiej negatywnej strony, że się czeka godzinę, no to myślę, że to nie jest reklama. No, słuchajcie, teraz będziemy przejeżdżać koło mojego... O, tam jakiś budynek wybudował. Powiem wam, że tyle się, słuchajcie, pozmieniało w Łodzi, naprawdę ci deweloperzy to po prostu szaleją.
No, hotel w Łodzi. A nie wiem, czy w ogóle wiecie, Magda przez 2 lata, kiedy była w ciąży i kiedy opiekowała się Ksawerem, nie wychodziła z domu.
Zaraz będzie dobre. Jak nie wychodziłam z domu, nie byłam w markecie, bo się ostatnio ze mnie śmiali, właśnie jak byliśmy u znajomych, że ja to w ogóle, no tam mnie wywozi, słuchajcie, z osiedla i ja tylko patrzę, wiecie, przez okno. <laughs> Nie, ale...
Świata nie widziałaś.
Nie, no nie robimy zaraz zakupów, no to raz, nie to, że koronawirus, ale wcześniej tego nie robiliśmy, no bo po co brać dziecko do marketu?
Nie. Po prostu ja oszczędniej wydaję...
Na szybko do Biedronki czasami idziemy.
Tak, oszczędniej wydaję pieniądze na zakupach.
No to tak, ja powiem wam, że jak ja jeździłam z Natanem na zakupy, to jakoś, nie wiem, miałam poczucie, że nie wiem, słuchajcie, no wszystko mi brakuje w domu, a on to ma listę i wiecie, kupuje to, co ma na liście, tak?
Tak jest.
A ty co? Mamę mi idziesz po nodze? He? No. No to Natan stwierdził, że jak przyjdzie do domu, to zrobi drzemkę, ale wątpię, bo Ksawcio chyba nie będzie miał drzemki. A na plac zabaw chyba nie da rady pójść, bo wiecie, zaczęło padać i jest mokro. Chyba że będą Ksawciu kałuże. Tawi będą kałuże? Tam mamy kaloszki. No to my to obczajkę zrobimy, coś tutaj w Łodzi pozmieniało. Słuchajcie, mój uniwersytet rozbierają. Nie wiem, czy to jakiś bank wykupił. O, zaraz wam pokażę. Będziemy jechać. Kościuszki będzie. I właśnie będzie remontowany mój uniwerek. O, patrzcie, tu jest mój uniwersytet. Wszystko jest, słuchajcie, w budowie. No, także śmigamy do domciu, tak? No, jedziesz. No dziewczyny, wróciliśmy. Bardzo, słuchajcie, jesteśmy najedzeni. Nie wiem, może ktoś za chwilkę zrobi jakąś drzemkę, oby, bo naprawdę chcemy trochę odpocząć, słuchajcie, po tej restauracji. Ale mam dla Was niespodziankę, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Ostatnio Wam testowałam kosmetyki koi, ja sobie robiłam tak sukcesywnie zamówienia i słuchajcie, dziewczyny na Instagramie się zapytały, czy nie chciałam dla Was kodu i ewentualnie czego mi jeszcze brakuje w pielęgnacji, bo pomyślałyśmy, że fajnie było zrobić takie podsumowanie. Jeżeli chodzi o produkty koi, ja słuchajcie, jestem do tej pory na maksa zadowolona z tych kosmetyków, to jest w ogóle polska marka, mają świetne składy. Ta nuta w ogóle przewodnia mi się podoba w kosmetykach, także obiecywałam Wam niespodziankę i macie minus 15% z hasłem SKIN15. Także dawajcie znać ewentualnie, co polecacie. Natomiast ja, słuchajcie, praktycznie już mam wszystko z koi. Bardzo, bardzo mnie zaskoczyły trzy ostatnie rzeczy, które sobie uzupełniłam w tej pielęgnacji, więc za chwilkę Wam pokażę, ale muszę Wam powiedzieć, że kod jest naprawdę bardzo fajny, zwłaszcza że koi bardzo, bardzo rzadko robi takie promocje.
Także Wam pokażę, co dzisiaj będziemy sobie testować w domowym spa. Ten krem mi polecały się, to jest krem nawilżająco-wygładzający i słuchajcie, tego konsystencję i w ogóle to, jak ładnie wyprowadza skórę. Jest taka miękka po nim, w ogóle bardzo, bardzo przyjemna, taka dosłownie leciutka konsystencja, więc on Wam się szybko wchłania, ale muszę Wam powiedzieć, że też bardzo ładnie odżywia skórę. I cieszę się, że są takie naprawdę ładne, eleganckie, klasyczne opakowania, więc super. Jeżeli chodzi o koi, no to wiecie, że ja kocham. Testowałam sobie już wcześniej kilka produktów, zawsze Wam pokazywałam na bieżąco. Drobnoziarnisty peeling oczyszczający. Tutaj, jeżeli chodzi o formułę tego peelingu, bardzo mnie zaskoczyła, bo jest niezwykle przyjemna i to jest taki bardzo wyróżniający się peeling, jeżeli chodzi o konsystencję. No i oczywiście serum dwufazowe, ja już miałam żelowe, sobie wcześniej zamówiłam, a więc fajnie, że koi naprawdę tutaj dba o nas, jeżeli chodzi o składy. No i też super, że mogłam dla Was wynegocjować kod i właśnie się zastanawiałyśmy z dziewczynami, czy po prostu nie zrobić takiego podsumowania o tych kosmetykach, więc no, powiem Wam, że naprawdę bardzo się cieszę z uwagi na to, że właśnie tych trzech produktów mi jeszcze brakowało do przetestowania w ogóle całej gamy, bo sobie wcześniej zamawiałam sukcesywnie płyn micelarny, no krem pod oczy, wiecie, że jest po prostu moim ulubieńcem, kocham ten podkład, znaczy kocham ten krem pod oczy, więc generalnie bardzo, bardzo Wam polecam, to jest chyba kosmetyk, do którego wracam i mam już, słuchajcie, drugie opakowanie i jedno też zamówiłam wcześniej dla mojej przyjaciółki na jej prośbę, więc no naprawdę, słuchajcie, powiem Wam, że kosmetyki są fajne. Także my śmigamy pewnie za chwilkę na plac zabaw, nie wiem, za jakąś godzinkę, bo przestało padać, jest bardzo ładnie, cieplutko przede wszystkim, dzisiaj jest taka w ogóle śmieszna pogoda. No i zrobimy sobie domowe spa, zobaczymy, jak pozostałe produkty koi. Ja już sobie testuję od 1,5 tygodnia krem, no i muszę Wam powiedzieć, że każdy mi się podkład na nim bardzo ładnie trzyma, w ogóle tak mam wrażenie, że koi skóry tak ładnie ją wygładza. Peeling to jest, słuchajcie, boski, naprawdę to jest duża przyjemność i bardzo mi się podoba serum dwufazowe, więc troszeczkę wcześniej go sobie testowałam, myślałam, że go wrzucę na jesień, ale stwierdziłam, że akurat mi się pokończyło kilka produktów, więc to będzie idealna okazja, zwłaszcza, że ja zawsze te żelowe sera mieszam z olejkami, więc dam Wam po prostu znać, jak się sprawuje, ale na ten moment wybitne, wybitne, naprawdę wybitne. Ja zawsze lubiłam, słuchajcie, takie bardziej olejkowe konsystencje, więc jeżeli się nad nim zastanawiacie, to krem i to serum bardzo fajnie ze sobą współgrają, ale to zobaczycie za chwilkę w takim małym spa. A teraz śmigamy na plac. No dobra, dziewczyny, właśnie jemy kolację, oglądamy fakty. Dosłownie przed chwilą mówili o bonie 500+ na wakacje, no ale my, słuchajcie, nie zdecydowaliśmy się w tym roku. Muszę Wam powiedzieć, że mam tyle do zrobienia, że nawet lepiej, że nigdzie nie wyjeżdżamy, bo 2 tygodnie naprawdę szybko mija. Muszę trochę ogarnąć garderobę, wiecie, posprzątać tak na fest w mieszkaniu, skoro Natan jest i mogę wykorzystać ten czas. Za chwilę będzie żłobek, więc też musimy się przygotować, więc wiecie, tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Ksawciu, słuchajcie, właśnie je swoją kolacyjkę. Dzisiaj ma mozzarellę, pomidorka i szyneczkę. I muszę Wam powiedzieć, że wszystko co pomidorowe, to on po prostu uwielbia. Ale zauważcie, że to, co jadłyście w ciąży, to mam wrażenie, że się później przekłada na smaki dziecka, bo ja mogłam rano nawet jeść pomidorową. Także naprawdę miałam, słuchajcie, fazę, że po prostu nawet odgrzewałam sok pomidorowy, ryż i to było moje śniadanie. Uwielbiałam po prostu od A do Z cały dzień wypełnić sobie. O, widzicie, on sobie odkłada.
Więc no, on w ogóle ostatnio ma taką fazę, że podaje, jak już kończy kolacyjkę. Więc Natan pojechał z Morciem teraz do weterynarza, bo właśnie chcemy wykorzystać na maks Natana urlop, żeby po prostu porobić parę rzeczy, więc garderoba nam zostanie, trochę muszę posprzątać. Zrobiłam właśnie wyprzedaż kosmetyków kolorowych, więc też pewnie wzięło się w niej udział, bardzo dużo było fajnych podkładów, bo po prostu są dla mnie za jasne. No i tak a propos Morisa, słuchajcie, robimy mu co roku echo serduszka i to jest bardzo ważne, bo chihuahy mają taki właśnie mankament zdrowotny i to trzeba monitorować na bieżąco, to też właśnie się dowiedzieliśmy rok temu i teraz co roku, słuchajcie, staramy się właśnie zrobić echo serduszka. Co? No poczekaj. Ojeju, proszę bardzo. Słuchajcie, oglądamy właśnie fakty, kończymy kolacyjkę, no więc ja teraz będę ogarniać sobie dentystę. Skoro mamy, słuchajcie, czas, no to wszystko ogarniamy, jutro idziemy do Ikei i bardzo się cieszę, że pojechaliśmy o tej 12 do restauracji, bo w ogóle totalnie nie było ludzi. Dlatego też może nie zdecydowaliśmy się, słuchajcie, na wakacje, bo jest coraz gorzej, no mówię, zamykają granice. Teraz słyszę o jakimś nakazie maseczek znowu wszędzie, nie tak tylko w miejscach publicznych. Nie wiem, jak to będzie funkcjonować. Co? No więc dajcie znać, jak tam wasze wakacje, gdzie pojechaliście, czy się wstrzymujecie i za rok szalejecie, bo myślę, że na pewno sobie odbijemy w końcu te wakacje, których po prostu nie odbyliśmy. No mówię, 3 wyjazdy nas ominęły. Także Natan pojechał z Morciem do weterynarza i wiecie, mamy czyste sumienie, bo ta wizyta kosztuje 150 zł, zrobimy mu badanie, będziemy wiedzieć co i jak, a później na przykład ewentualnie, gdyby coś się działo, no to chihuahuki, słuchajcie, żyją nawet do 18 roku życia. Oby, oby, słuchajcie, ja bym chciała, żeby Morris z nami był najdłużej. Więc takie na bieżąco sprawdzanie wszystkiego po prostu chyba najbardziej się opłaca. Tak samo teraz ogarniam dentystę, żeby po prostu wszystko zobaczył, czy jest wszystko ok. Ja tak średnio co roku robię po prostu totalny przegląd, uzupełniam co trzeba uzupełnić, więc wtedy idę i po prostu siedzę do oporu, żeby wszystko zrobił. Dajcie znać, czy wy też tak macie, bo Natan na przykład się trochę chyba boi dentysty i tak namawiam go, żeby też poszedł, ale mówię, a może przy następnym urlopie? Nie, słuchajcie, wszystko trzeba zrobić, jak się ma czas. Dlatego może też nie do końca żałuję, że nigdzie nie jedziemy, bo naprawdę mam dużo do ogarnięcia. Mówię, żłobek, zaraz wszystko trzeba ogarnąć w domu. Taki szalony czas. No, więc za chwilkę właśnie a propos szalonego czasu zrobię Wam domowe spa, żebyśmy się po prostu zrelaksowały, bo od tego jest urlop, dziewczyny. Także Ksawcia ogarniam, idzie spać, myślę, że tak około 21 i się do Was. No dobra dziewczyny, jest 21:30 i ja już zdążyłam obejrzeć 2 odcinki Dynastii, bo słuchajcie, Ksawcia poszedł bardzo, bardzo wcześnie spać, tak po 20. I jak powiedziałam, może pójdziemy spać, to się bardzo ucieszył i słuchajcie, poszedł do sypialni, on generalnie zasypia na łóżku, a później go przenoszę do łóżeczka obok. Pokazywałam Wam ostatnio, jak zrobiliśmy właśnie z łóżeczkiem, więc on faktycznie, słuchajcie, praktycznie całą noc przesypia i tak o 5 gdzieś tam się budzi na jedzonko. Morris w ogóle był, słuchajcie, u weterynarza, to już Wam mówiłam, ale się okazuje, że ząbki ma po prostu w perfekcyjnym stanie.
Dopiero za rok, słuchajcie, będzie echo serduszka, bo faktycznie nie ma żadnych szperów, jeżeli nie ma żadnych przeciwwskazań, to po prostu nie wykonują, tylko sprawdzają najpierw, osłuchują, więc jest wszystko ok. No ale musi się, słuchajcie, odchudzać. Niestety waży chyba no w ciągu 4 miesięcy przytył pół kilo. I to wiecie, to jest spowodowane tym, że on, mimo że je bardzo mało, to ma też mało ruchu i Natan teraz od rana będzie, słuchajcie, wstał i z nim chodził godzinę na spacer, więc no, powiem Wam, że weterynarz powiedział, że nadwaga może go szybciej dobić niż, nie wiem, różne tam sprawy z sercem. Więc faktycznie, słuchajcie, będziemy się starać, żeby Ksawcio mu tam gdzieś nie rzucał jakiegoś chrupka. No, pewnie wiecie, o co chodzi, to jest zawsze ciężko. Więc słuchajcie, no półtorej godziny spacer taki weekendowy to będzie miał, a w ciągu tygodnia Natan się postara z nim bardzo dużo chodzić, jak zwłaszcza od rana, kiedy po prostu może wcześniej wstać, my jeszcze śpimy, więc tak będziemy, słuchajcie, załatwiać. No a teraz, słuchajcie, relaks, pokażę Wam nowe trio, bo słuchajcie, doszła mi do pielęgnacji krem nawilżająco-wygładzający. Ja chciałam sobie przetestować ten krem, bo mi bardzo, bardzo polecałyście, że to jest podobno w ogóle chyba kultowy kosmetyk Koi. Wiele z Waszych poleceń właśnie się skupiało na tym kremie. A mnie zaciekawiło to dwufazowe serum i faktycznie, słuchajcie, po wstrząśnięciu, zobaczcie, ono się zmienia w taką fajną konsystencję lekką. Bardzo ciekawe serum, bo ono nie jest tłuste, ładnie wygląda na skórze, w sensie, że ja go testuję rano i wieczorem, bo wiecie, znacie moją zasadę, że przez pierwsze 2 tygodnie, 2-3 nawet tygodnie, testuję kosmetyk rano i wieczorem. Jak się sprawdza pod makijaż, z jakimi podkładami. I muszę Wam powiedzieć, że każdy podkład się na tym trzyma. Zobaczcie, to jest ten podkład z Perricone i ja go mam od godziny 10. Nawet może wcześniej się malowałam. W ogóle bardzo, bardzo ładnie się trzyma notabene, wygląda mega naturalnie. To jest taka dosłownie cienka warstwa nakładana dłońmi, więc nie wiem, słuchajcie, coś mi się zmieniło i nakładam dłońmi podkłady. I będę sobie wykonywać peeling, bo robiłam ostatnio 4-5 dni temu peeling. Zobaczcie, jaka w ogóle fajna konsystencja, jak taki brązowy cukier, nie wiem, jak to nazwać. Tutaj, słuchajcie, mamy morele, len i alantoinę, która właśnie łagodzi skórę, więc w momencie peelingowania od razu ją... No dobra, dziewczyny, skóra oczyszczona. Teraz sobie spryskam buzię hydrolatem. To jest to połączenie wody różanej z kwiatem neroli Evolve Organic Beauty. To jest bardzo, bardzo dobra mgiełka. W ogóle chyba high level, jeżeli chodzi o hydrolaty. I pytałyście mnie ostatnio o ten tonik z Some By Mi, ten rozjaśniający. Dziewczyny, sztos, to jest chyba najfajniejszy tonik rozjaśniający, jaki ostatnio używałam. I pierwsze takie uczucie było takie mrowienie, więc faktycznie tutaj mamy dużo witaminki C i takie właśnie rozjaśniające składniki. No i przede wszystkim on bardzo, bardzo ładnie nawilża. Także słuchajcie, jeszcze sobie nałożę kilka produktów takich nawilżających, wiecie, standardowo Royal Barrier.
Bo generalnie pamiętajcie o tym, żeby używać kosmetyków warstwowo i dużo, dużo skórę nawilżać, a taki na przykład kosmetyk jak serum dwufazowe bardzo ładnie zamyka tą taką nawilżającą pielęgnację, więc takie kosmetyki też powinny się pojawić w pielęgnacji, typu właśnie olejki. Tu jest fajne połączenie takiej żelowej konsystencji z olejkową, taką dwufazową, która po prostu zamyka pielęgnację. Tutaj mamy śliwkę kakadu, rokitnik, olej z marchwi. Wiecie, że śliwka bardzo ładnie regeneruje skórę, też nawilża, więc sobie nałożę ostatnią fazę jakby tonizacji skóry, nawilżania i to będzie właśnie dobry moment, żeby zamknąć pielęgnację taką nawilżającą. Im więcej warstw, tym tak naprawdę Wasza skóra w pewnym momencie jest po prostu doskonale nawilżona, jakby ten etap się zamyka i wtedy naprawdę nie macie suchych skórek, takich właśnie takiej poszarzałej buzi, bo ona cały czas jest nawilżana, więc takie kosmetyki bardzo ładnie w ogóle zamykają tą pielęgnację. I to jest kosmetyk taki właśnie odżywczy, nawilżający, regenerujący skórę. I zobaczcie, to jest jak takie płynne trochę złoto. To wygląda bardzo, bardzo przyjemna konsystencja. Ja już sobie używam ponad półtora tygodnia jest ze mną to serum i zużycie jest naprawdę takie moim zdaniem optymalne. Ja zawsze rozgrzewam w dłoni takie sera. I no, w ogóle pięknie, pięknie pachnie. Pięknie pachnie to serum, jak cała linia. Ja ten zapach najbardziej czułam w płynie micelarnym. Zresztą płyn jest naprawdę przeboski do wrażliwych oczu. Jeżeli macie jakieś podrażnienia, i pamiętajcie o tym, że takie sera również na dekolt. Rozpieszczam się dziewczyny, bo tutaj naprawdę widać wiek, więc do góry się masujemy. I to jest, słuchajcie, też bardzo fajne serum, bo jest takie lekko olejkowe pod nasz masażer jadeitowy, więc pamiętajcie, żeby wykonać kilka takich ruchów. Ja mniej więcej 10 takich pociągnięć sobie wykonuję. I taki masażer właśnie chłodzi skórę, więc zdejmuje Wam opuchliznę po całym dniu. Teraz, zwłaszcza jak są upały, nie patrzcie na ten dzień, co dzisiaj był, to faktycznie muszę Wam powiedzieć, że jest taka ulga. Więc sobie wtłaczamy to serum wręcz. Ja potestuję jeszcze te produkty i mówię, zrobię Wam takie wielkie podsumowanie, także mega się cieszę, że dziewczyny się odezwały w sprawie kodu rabatowego i uzupełnienie właśnie tego podsumowania, bo dzięki temu będę mogła szybciej dla Was przetestować te kosmetyki. Ja sobie pokończyłam wszystkie takie produkty, którymi właśnie zastąpiłam Koi i muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę Koi Wam stworzyło bardzo kompleksową pielęgnację. Ja bym jeszcze, i tak w sumie czekam na olejek do demakijażu i słuchajcie, jaki żel do mycia buzi, bo to tak naprawdę stworzy Wam bardzo basicową, taką kompleksową pielęgnację, która myślę, że Wam się naprawdę bardzo fajnie sprawdzi, bo krem to jest ostatnia faza Jeżeli chodzi o zamknięcie pielęgnacji, jeszcze czasami jak na przykład, to też jest bardzo fajny patent, Koi ma taką maskę na noc. I ja na przykład tak sobie, wiecie, spaliłam trochę ostatnio nos, tutaj czoło, nie wiem, gdzieś mi się chyba, słuchajcie, filtr wytarł, to miałam taki pasek czerwieni i mówię, Boże, tak mi to, słuchajcie, piekło, więc sobie nałożyłam na nos tą maskę, ona jest bardzo kojąca, jak się wręcz rozpuszcza na buzi. I właśnie nałożyłam sobie tą pielęgnację Koi. I to jest krem nawilżająco-wygładzający, kwas hialuronowy, awokado, witamina E, czyli wszystko, co nawilża, wygładza i działa przeciwzmarszczkowo. Olej awokado, wiecie, że bardzo ładnie regeneruje, więc ten krem jest też super pod makijaż. Ja dzisiaj cały czas testowałam naprawdę mega lekki podkład, więc myślę, że spokojnie mogę Wam zarekomendować ten krem. I mam wrażenie, że on bardzo ładnie wygładza skórę. Tak faktycznie pielęgnuje, taką czujecie dobrą pielęgnację bez obciążenia, bo ostatnio mówiłam Wam, że z linii mi ten krem nie podpasował. No faktycznie był za ciężki, ale ten jest, słuchajcie, taki lekki, ale czuć taką pielęgnację. No, więc dziewczyny, nakładam krem pod oczy. Ja mam, słuchajcie, w zapasie krem z Koi, także on będzie następny. Kończę właśnie swój aktualny krem, więc pewnie w podsumowaniu będziecie widzieć kolejne opakowanie w akcji. Więc wykańczam powoli. I tak naprawdę pielęgnacja skończona. Dziewczyny, zawsze Wam zapominam pokazywać we vlogach krem pod oczy, także dzisiaj jest. Używam go, słuchajcie, na bieżąco. Denko o tym świadczy, że u mnie ten krem jest, słuchajcie, codziennie użytkowany, także spiskowcy, już nie spiskujcie. No, także się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas we vlogu. Takie pyszne jedzenie, to Wam powiem, że dawno nie było, także na pewno tam wrócimy. Myślę, że w przyszłym tygodniu. Także ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!